Poznaj różnicę w dystrybucji produktów czy usług za pomocą sprzedaży i za pomocą marketingu sieciowego. Zobaczmy najpierw przykład dystrybucji na podstawie sprzedaży. Wyobraźmy sobie firmę, która sprzedaje jakiś produkt lub usługę z marżą czterdzieści procent. Zespół taki przykładowy sprzedażowy, który się może składać na przykład z szefa, z trzech menadżerów zespołu sprzedaży i z dziewięciu przedstawicieli handlowych. Wiadomo, że każdy menadżer pomaga w organizacji pracy trzech przedstawicielom handlowych. I teraz wyobraźmy sobie podział właśnie środków z tej czterdziestu procent marży, ile dostanie każda grupa. Każdy przedstawiciel handlowy dostanie dwadzieścia pięć procent, ponieważ daje on najwięcej wysiłku i zaangażowania. Menadżer zespołu w tym przypadku dostanie dziesięć procent, ponieważ pomaga on w organizacji pracy przedstawicieli handlowych. I szef dostanie pięć procent, ponieważ on pilnuje pracy całego zespołu. I wyobraźmy sobie jako cel sprzedaży miesięcznej za tysiąc euro na każdego przedstawiciela handlowego. Wobec tego przedstawiciel dostanie dwieście pięćdziesiąt euro prowizji, menadżer zespołu dostanie trzysta euro prowizji, ponieważ jego zespół stanowi dźwignię trzech przedstawicieli handlowych. Wobec tego obrót, od którego on dostanie dziesięć procent, to jest trzy tysiące euro. I wyobraźmy sobie, ile dostanie szef. Pamiętajmy, szef będzie miał pod sobą dźwignię dziewięciu przedstawicieli handlowych, dlatego on dostanie pięć procent, ale z dziewięciu tysięcy euro, dlatego jego prowizja będzie wynosić czterysta pięćdziesiąt euro. I jest to system, który wymaga od przedstawicieli handlowych dużego wysiłku, jednak oni nigdy nie będą zarabiać więcej niż szef. Jest to system oparty na konkurencji między przedstawicielami handlowymi. Jest to system oparty na y, konkurencji pomiędzy nawet menadżerem zespołu, ponieważ jeżeli jakiś przedstawiciel ma talent i się rozwija, nierzadko jest tak, że menadżer zespołu będzie chciał w jakiś sposób go, powiedzmy w cudzysłowie, stłamsić, żeby szef nie zobaczył jego talentu, ponieważ jest to ryzykowne dla menadżera zespołu. I takich przykładów moglibyśmy dużo podawać. Natomiast zobaczmy, jak wygląda dystrybucja za pomocą marketingu sieciowego. Marketing sieciowy powstał, ponieważ firmy zdały sobie sprawę, że tak naprawdę zaledwie pięć procent ludzi lubi sprzedawać, a dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi deklaruje, że nie lubi sprzedawać. I zastanawiano się, jak dotrzeć do tej gru-, ogromnej grupy ludzi ze swoimi usługami czy produktami, pomimo tego, że oni nie lubią sprzedawać. I jak dotrzeć do nich, żeby oni mogli chcieć pomóc w zdobywaniu nowych klientów.
I tak wyznaczono tak zwany wyznacznik minimalnego wysiłku, czyli to, co robimy z przyjemnością i zawsze robimy, kiedy jesteśmy zadowoleni. Kupujemy i polecamy. I robimy to od razu, automatycznie i wręcz nam sprawia to przyjemność. I dzięki temu zobaczmy, jak można zrobić dystrybucję w marketingu sieciowym, na przykład w produkcie czy w usłudze, gdzie sprzedaż jest czterdzieści procent marży. Zobaczmy, jaki będzie podział tych środków. Więc nasz główny bohater, nazwijmy go Janem, dostanie dziesięć procent. I jeżeli Jan kiedyś pracował jako przedstawiciel handlowy, gdzie dostało dwadzieścia pięć procent, to na początku nie bardzo mu się to podoba, natomiast za chwilę wyjaśnimy, jak będzie miał o wiele większe możliwości. Jan, uwaga, nie będzie sprzedawał kompletnie nic. Jedyne co, to będzie używał dla własnego użytku, dla własnej przyjemności jakiś produkt lub usługę o kwocie sto euro miesięcznie. I musi być z tego zadowolony, bo jeżeli nie, nie będzie rekomendował, prawda? Więc wyobraźmy sobie, że on jest zadowolony i rekomenduje. Wobec tego te trzydzieści procent, które zostało marży, będzie podzielone na sześć poziomów rekomendacji po pięć procent. Poziom rekomendacji jest bardzo prosto zrozumieć, ponieważ jeżeli wyobraźmy sobie, Jan ma przyjaciela Marka i mu rekomenduje ten, tą usługę lub ten produkt, to będzie to dla niego pierwszy poziom rekomendacji. Natomiast jeżeli ten przyjaciel Marek na przykład ma jakąś przyjaciółkę Anię, to Ania będzie pierwszym poziomem rekomendacji dla Marka, ale już drugim poziomem rekomendacji dla Jana. I w taki sposób ludzie, którzy sobie opowiadają, rekomendują, że coś jest przyjemnego, fajnego, będą sobie kupować na własny użytek i będzie się tworzyć po prostu taka grupa rekomendacyjna, taka jakby sieć własnego użytku. Każdy i tylko i wyłącznie będzie sobie używał dla siebie produkty czy tam usługi o wartości sto euro miesięcznie. I teraz podam jeden przykład tutaj, żeby móc zobaczyć, jak to będzie wyglądało w liczbach. Wyobraźmy sobie, że nasz główny bohater Jan zaprasza tego swojego przyjaciela Marka. Marek oczywiście też dla siebie kupuje produkty czy usługi i wtedy Marek mówi tak, dobra, ale ja znam więcej ludzi, ja zaproszę Anię na przykład i Martę. I już zaprasza dwie osoby. Ok? Potem możemy zobaczyć, że te dwie osoby robią to samo, czyli zapraszają kolejne dwie osoby i tak dzięki temu tutaj nasz zespół się rozwija. Te kolejne cztery osoby zapraszają również, każdy z nich tylko po dwie osoby, bo tego się nauczyli. I tak do szóstego poziomu rozwija się taki zespół. Każdy kupuje na własny użytek po sto euro miesięcznie. I teraz firmy, które uznają taki sposób dystrybucji, oni nie wydają pieniędzy na żadne reklamy w telewizji, w, w radio, w gazecie, ponieważ wiedzą, że tam nie ma tak naprawdę kontroli nad tym, kto użyje ten, ten produkt, kto go kupi. Natomiast wspaniały sposób jest dawanie takiej nagrody za to, że ta sprzedaż została już zachowana, czyli jak ktoś kupuje dla siebie, dla firmy to jest sprzedaż. I firma podzieli się częścią właśnie tych swoich dochodów, prawda, z tej marży w postaci nagród. I tak jeżeli obliczymy wielkość obrotu razy pięć procent, to rozumiemy, że z każdego z tych poziomów rekomendacji nasz główny bohater Jan będzie dostawał jakieś nagrody. Łącznie z tego sposobu dystrybucji, zobaczmy, firma tak samo ma swoją marżę czterdzieści procent, natomiast, uwaga, nasz główny bohater Jan dostanie trzysta piętnaście euro nagrody. I to jest co miesiąc, ponieważ każdy używa swój produkt co miesiąc, prawda? Wyobraźmy sobie, że Jan wydaje na swoje produkty sto euro, to i tak mu zostaje dwieście piętnaście euro w kieszeni, więc jest to jak najbardziej atrakcyjny sposób na używanie jakichś produktów, mieć na nie środki i dodatkowo jeszcze zostają więcej środków. Natomiast co się dzieje z naszym drugim przyjacielem Markiem, który zamiast zaprosić tylko jedną osobę na początku, zaprosił od razu dwie koleżanki, pamiętamy? Anię i Martę. I nauczył je to samo. Więc oczywiście nasz przyjaciel Marek, on ma również pod sobą sześć poziomów rekomendacji, ale uwaga, jako że on w początku troszkę więcej się zaangażował, to jego zespół jest większy, ponieważ ta duplikacja była od razu szybsza i mocniejsza po dwie osoby, które się uczą, że każdy z nich zaprasza po dwie osoby. Więc ten zespół już jest większy. I teraz jakie będą nagrody Marka w takiej sytuacji? Z tego własnego użytku po sto euro, ale przy odrobinie większej implikacji zaangażowania, nasz przykład Marka, uwaga, już będzie otrzymywał nagrody sześćset trzydzieści euro. Czyli jak widzimy w systemie marketingu sieciowego osoba, która mogła rozpocząć później, ale się zaangażowała, bardziej się postarała, będzie zarabiać więcej, ponieważ jest to system bardzo sprawiedliwy. Im więcej człowiek się stara, im więcej człowiek się angażuje, tym więcej zarabia, a nie tak jak w poprzednim tradycyjnym przykładzie. Także widzimy, że marketing sieciowy jest to użytek własny jakiegoś produktu czy usługi, ale z wizją biznesową.